Dzień dobry kochani, w kolejnym odcinku kręcimy nieruchomości. Dzisiaj mamy wyjątkową nieruchomość, która mam nadzieję spełni oczekiwania miłośników nowoczesnych technologii, nietuzinkowego designu oraz komfortowego życia. Zapraszamy do środka.
Powierzchnia domu to trzysta osiemdziesiąt osiem metrów kwadratowych. Dom postawiony został na działce o powierzchni prawie tysiąca metrów kwadratowych. Mamy tutaj pięć pokoi. Do domu przynależy dwustanowiskowy garaż, a także obszerne tarasy, w tym ponad pięćdziesięciometrowy taras na dachu oraz pięknie zagospodarowany, automatycznie nawadniany ogród.
Dzień dobry kochani, już tak oficjalnie witamy Was już w środku tego wyjątkowego parterowego domu. Zatrzymaliśmy się na chwilę w holu, bo wydaje nam się, że o tym miejscu też warto, żeby Wam kilka słów powiedzieć.
No zdecydowanie warto powiedzieć, hol jest przede wszystkim reprezentacyjny i jest przede wszystkim szeroki. I tutaj już działa nam rekuperacja, jest bardzo, bardzo chłodno, fajne takie uczucie w porównaniu z tym, co mieliśmy tam na zewnątrz. Tak jak powiedziałem, hol bardzo szeroki, płynnie połączony od razu z tą częścią dzienną. Tam po lewej stronie mamy zejście do garażu. Obok garażu jest oczywiście garderoba, czyli to jest kolejne takie rozwiązanie, gdzie wiecie, mieszkańcy wysiadają z samochodu, przechodzą do garderoby i przechodzą do dalszej. Tutaj już mamy część dzienną tego domu. Dom podzielony jest na dwa skrzydła. Pierwsze skrzydło domu to salon połączony z kuchnią i jadalnią, kuchnia robocza, spiżarnia, toaleta dla gości oraz pokój gościnny z łazienką. Sypialnia master z tarasem oraz przejściem do łazienki z prysznicem. Drugie skrzydło domu to duża, ponad czterdziestometrowa siłownia z wyjściem na taras. Istnieje możliwość przearanżowania tego pomieszczenia na jedną lub dwie sypialnie z oddzielną łazienką.
A tutaj już w tej części otwartej, w tej części salonowej połączonej z kuchnią i jadalnią, to już dzieje się naprawdę dużo i przez chwilę zastanawialiśmy się, od czego zacząć, ale już chyba wiemy od czego.
Tak, zaczniemy od kuchni. Przede wszystkim to zaczniemy od tej ściany, która jest za mną. Zwróćcie na to uwagę. Ja pierwszy raz widzę gabion zainstalowany jako ściana. Ściana, w której też umieszczono dwa piekarniki. Jeden jest z funkcją mikrofali, drugi, drugi jest piekarnik parowy i ekspres do kawy. Ale przede wszystkim zwróćcie uwagę na to oryginalne rozwiązanie. Pierwszy raz widzę gabion zainstalowany w kuchni, w ogóle we wnętrzu nieruchomości. Zazwyczaj, wiecie, są to murki, podmurówki i tak dalej. No tutaj mamy to w środku domu. Kuchnię dopełnia nam wyspa z płytą indukcyjną. Tutaj mamy okap wysuwany, który wyjeżdża nam sobie do góry. Blat na tej wyspie to jest drewno bukowe. Tutaj jak zauważycie, to ta wyspa została podzielona takim elementem dekoracyjnym. To jest trójwarstwowe szkło tłuczone, które dodatkowo jest podświetlane i ono na przykład jak Na zewnątrz zapala się światło w określonym kolorze, to ono, tutaj to światło pali się w takim samym, w takiej samej kolorystyce. Mamy też takie oddzielenie tej części tutaj roboczej, na której pracujemy, od tej części, gdzie możemy spożywać posiłki i rozmawiać z naszymi gośćmi. Ale zwróćcie uwagę na to, że w tej kuchni no, mamy właściwie płytę indukcyjną, tutaj mamy kilka piekarników, ale na przykład gdzie została ukryta lodówka.
To ja już spieszę, spieszę z tą informacją, bo wyobraźcie sobie, że za tymi pięknymi, e, czarnymi, szklanymi drzwiami jest ukryta brudna tak zwana kuchnia. A tutaj przygotowujemy wszystkie posiłki. Chodziło o to, żeby w tej części y, otwartej, tej części reprezentacyjnej, no nie było widać od razu zlewu, y, wszystkich tych szafek i wszystkich talerzy i garnków i tak dalej. Y, Chcieli właściciele sobie oszczędzić takiego widoku i chcieli, żeby kiedy odwiedzają ich goście czy rodzina, żeby faktycznie było takie oddzielne pomieszczenie, które jest zamykane, które można odseparować od reszty domu. Może to być bałagan, wiecie, chaos. Zresztą tutaj po mojej prawej stronie jest spiżarnia dosyć duża, więc dużo się też dzieje. Trudno, żeby to było na, w tej części reprezentacyjnej. A takie rozwiązanie widzimy coraz częściej i to są naprawdę dobre patenty i dobre pomysły. Pokazywaliśmy na przykład takie rozwiązanie na Złotej. Jak chcecie zajrzeć, to tutaj link wyświetlimy.
Za mną widzicie cztery instalacje z tapetami imitującymi materiał, a ponad głową mam trzydzieści metrów kwadratowych napinanego sufitu, w którym odbija się wszystko to, co mamy w salonie i Magda.
No dobrze, ja też się odbijam, nawet widzę to, ale nie tylko ja. Słuchajcie, odbija się też w tym przepięknym suficie również ten niezwykły widok. Trzyszybowe okna, siedem i pół metra całość, także niezwykle, niezwykły obraz tutaj został stworzony na piękny taras i ogród.
No to skoro już o tarasie mowa, to wychodzimy na taras i na ogród. I tam mamy kota, który nam się pięknie komponuje w <laughs> tym zagospodarowanym superogrodzie.
I nawet chyba coś akurat łowił, ale teraz się schował za kamieniem, odpoczywa, słuchajcie. Tak naprawdę najistotniejszą zaletą tego domu jest to, że to jest dom parterowy, a do tego z płaskim dachem. Na pewno jak przeglądacie ogłoszenia, czy w ogóle przeglądacie jakiekolwiek magazyny, to widzicie, że mnóstwo jest domów z takim skośnym dachem. Bardzo mało w dalszym ciągu. Tak naprawdę to są pojedyncze egzemplarze. To są domy, które są właśnie z płaskim dachem, parterowe. A dlaczego tak się dzieje?
Tak, masz rację. No masz rację, no w Polsce dominuje taki styl budowania, że to jednak daszki muszą być, ale to też wynika bardzo często z przepisów, jakie narzucają na inwestorów miejscowe plany bądź warunki zabudowy. No tutaj akurat można było zrobić dom płaski, parterowy, z takim płaskim dachem. Jest to nowoczesne rozwiązanie, nowocześnie wygląda.
E, tak jak widzicie, ta bryła bardzo mocno wyróżnia się spośród tego, co mamy tutaj naokoło. No, no, naprawdę ten dom w tej okolicy to jest taka prawdziwa perełka, która bardzo mocno e, kontrastuje z tą architekturą, którą mamy naokoło.
I dlatego myślę, że jeżeli faktycznie ktoś z Was szukałby czegoś oryginalnego, czegoś nietuzinkowego, czegoś nietypowego, dodatkowo bardzo dobrze przygotowanego. Jeszcze za chwilę powiemy o tym, jakie dodatkowe jeszcze zalety ma ten dom, bo faktycznie ma jeszcze, to myślę, że ta nieruchomość mogłaby zwrócić swoją uwagę właśnie takiej osoby.
Tą dodatkową zaletą, o której powiedziała Magda, jest energooszczędność tego domu. W domu zainstalowano rekuperację, w domu zainstalowano pompę ciepła, a dodatkowo jeszcze na dachu mamy panele fotowoltaiczne o mocy dziesięć kilowatów. I z tego, co powiedział nam właściciel, to właściwie tutaj wystarczy kilkaset złotych i mamy już pokryte wszystkie koszty ogrzewania, no bo mamy pompę ciepła, energii elektrycznej na cały rok. Także dom, można powiedzieć, że pasywny, w pełni pasywny, dom energooszczędny, dom eko. I to w takim nowoczesnym kształcie.
Dokładnie, a za resztę jedziemy na wakacje, bo to też jest ważne, żeby odpoczywać i mieć za co.
Moi drodzy, kolejnym elementem wyróżniającym ten dom jest jego konstrukcja. Konstrukcja, którą zastosowano przy budowie tego domu, to jest konstrukcja stalowa. Cały ten dom, cała jego konstrukcja została tutaj przywieziona na takich wielkich samochodach, a następnie poskładana na miejscu. I wyobraźcie sobie, że cała budowa, składanie tej konstrukcji, tego domu, który jest za mną, a jest to prawie czterysta metrów kwadratowych, może potrwać około dwóch tygodni. Oprócz unikatowej technologii szkieletu stalowego w nieruchomości zainstalowano także system domu inteligentnego. Dzięki temu z telefonu bądź tabletu możemy sterować alarmem, wentylacją, ogrzewaniem, oświetleniem lub roletami. Przechodzimy do dwóch pomieszczeń. Magda pokaże Wam główną sypialnię, master, a ja pokażę Wam siłownię, która jest ukryta na, za tymi drzwiami. Jak zwrócicie uwagę, to te drzwi idealnie pasują do sufitu, który mamy w salonie. Wszystkie drzwi zresztą w tym domu mamy właśnie na takim stelażu, na rolkach, przesuwane rolki jak na Instagramie. Zapraszam Was tutaj. Siłownia, ponad czterdzieści metrów kwadratowych powierzchni, którą równie dobrze możemy spokojnie podzielić na przykład na dwa pokoje albo zostawić jeden taki, jedną taką bardzo dużą sypialnię z własną łazienką. No i tutaj zwróćcie uwagę, że też mamy kilka metrów kwadratowych na suficie, napinanego sufitu.
Kolejne pomieszczenie to sypialnia i o ile ta część jest, wiecie, całkowicie oczywista niemalże, prócz tych pięknych tapet, które naprawdę robią tutaj wrażenie, no i tego, że za oknem mamy tak naprawdę ścianę zieleni, ponoć biegającego konia, jakieś łosie, sarny i tak dalej, ale chciałam Was zaprosić i zabrać za te drzwi. Chodźcie za mną. A za tymi drzwiami szklanymi jest olbrzymia, słuchajcie, mega duża garderoba. Taka chyba, o której marzy prawie każdy. Ja przynajmniej o takiej, <laughs> taką chętnie bym posiadała. Tutaj po lewej stronie jest część męska, zaraz za zagłówkiem tapicerowanym część damska, a tutaj jeszcze dodatkowo łazienka. I zwróćcie uwagę na te detale i szczegóły, które w tym domu naprawdę są dopracowane do perfekcji. Piękny gres, naprawdę cudownym wzorem, duże, dodatkowo jeszcze oświetlone L E D ami lustro. Zobaczcie, a tutaj szklana mozaika. Już sobie wyobrażam, ile pracy było tutaj włożone. Za tą szklaną mozaiką, za tą szklaną jakby szybą od razu jest prysznic. Duży, przestronny prysznic. I na koniec jeszcze mamy pomieszczenie gospodarcze z pralnią.
Dobra, kilka godzin nagrania i musimy Magdę trochę zrelaksować, ale na szczęście tutaj mamy zainstalowaną taką huśtawkę, która jest przytwierdzona do konstrukcji stalowej, więc ci z Was, którzy nas obserwują, pamiętają, jaki mieliśmy wypadek podczas nagrywania jednego z domów w Józefowie, ale myślę, że jeżeli tutaj już by ta huśtawka spadła, to chyba nam się dom zawali.
Bardzo się obawia, obawiałam tej kuli. Wydawało mi się, że musi to być bardzo nie, niewygodne, ale okazuje się, że słuchajcie, marzenia. Usiadłam i nie wiem, czy wstanę, także Wam już mówimy cześć i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
No można się tutaj rozpłynąć, prawda? Tym bardziej, że mamy tutaj idealną ciszę i spokój. Dobra, nie przedłużamy.
Pa!
Dzięki, zapraszamy na kolejny odcinek.